Czekaj, czyli jak nauczyć psa cierpliwego czekania. Dziś nauczymy Władzia komendy czekaj. Oznacza ona wstrzymaj się, aby coś dostać. Na przykład, zanim wydasz psu jedzenie, zanim pobawisz się z psem, zanim odepniesz go w parku ze smyczy, zanim wypuścisz na spacer, zanim pies wyjdzie z samochodu. Komenda czekaj zapewni twojemu psu większe bezpieczeństwo w mieście. Na przykład, jeżeli twój pies biegnie w kierunku ruchliwej ulicy, komenda czekaj powinna go zatrzymać. Poprawi to twoją kontrolę nad jego zachowaniem. To jest Władzio, siedmioletni bokser. Władzio, Władzio nie bardzo lubi jeść, za to uwielbia się bawić. Pokażemy, w jaki sposób na zabawce wytrenować komendę czekaj. Do ćwiczeń potrzebne nam będą ulubione przysmaki naszego pupila, zabawka do przeciągania oraz linka. Plan działania. Wydaj komendę czekaj, zanim zaczniesz bawić się z psem. Połóż zabawkę przy czekającym psie. Podejdź do drugiej osoby, która trzyma zabawkę. Trenuj komendę czekaj w codziennych sytuacjach. Krok pierwszy. Wydaj komendę czekaj, zanim zaczniesz bawić się z psem. Krok pierwszy. Wydaj hasło czekaj, zanim pobawisz się z psem. Władziu, czekaj. Wydaj hasło czekaj, po czym zasłoń dostęp do zabawki ręką. Gdy pies grzecznie czeka, wydaj hasło łap. Dobrze. Pamiętaj, żeby zabawka uciekała przed psem. Dobry pies. Świetnie. Zachęci go to do pogoni. Dobrze. Super. Po chwili zabawy poproś, aby pies puścił zabawkę. Władziu, puść. Dobrze, świetnie. Czekaj, powtórz ćwiczenie. Staraj się tym razem troszeczkę bardziej zainteresować psa zabawką. Ogranicz dostęp do zabawki dłonią. Dobrze, czekaj. Świetnie. Czekaj. Łap. Tak jest, dobry pies, super. Dobrze, Władziu. Ekstra. Tak, świetnie. Po krótkiej zabawie powtórz ćwiczenie. Puść. Władziu, puść. Brawo. Czekaj. Czekaj. Świetnie. Dobrze. Czekaj. Dobry pies. Świetnie. Tak jest. Czekaj. Dobrze. Dobrze. Łap. Tak jest. Super. Ekstra. Jak widzieliście, zabawka tym razem ruszała się coraz bardziej energicznie, coraz bardziej dynamicznie. Dobrze, super. Puść. Puść. Dobrze. Świetnie. Dobry pies. Na tym zakończ krok pierwszy. Krok drugi. Połóż zabawkę przy czekającym psie. Tak jak w pierwszym etapie wydaj hasło czekaj, zasłoń dostęp do zabawki dłonią. Czekaj. Bardzo powolnym ruchem wyłóż zabawkę na ziemię. Czekaj. Gdy pies spokojnie czeka, wydaj hasło łap. Tak jest, super. I chwilę pobaw się z psem. Dobry pies, super, świetnie. Władziu, puść.
Puść. Dobrze. Gdy pies grzecznie puszcza zabawkę, nagródź go powrotem do zabawy. Jeżeli twój pies jest zbyt natarczywy, zabierz zabawkę. Gdy twój pies opanuje to ćwiczenie tak jak Władek, możesz przejść do kolejnego kroku.
Krok trzeci. Podejdź do drugiej osoby, która trzyma zabawkę psa.
Trzeci krok. Podejdź do osoby, która trzyma zabawkę psa. Wykorzystaj smycz, poproś pomocnika, aby zachęcił psa zabawką. Czekaj. Wydaj hasło czekaj, zatrzymaj psa smyczą. Gdy grzecznie czeka, pozwól się pobawić. Łap! Dobrze, brawo piesku, super, ekstra. Tak jest, świetnie. Dobrze, dobry piesek. Trenuj tę komendę w życiu codziennym. My teraz z Władkiem idziemy ćwiczyć do parku. Zobaczcie sami. Chodź, Władek.
Krok czwarty. Trenuj komendę czekaj w codziennych sytuacjach.
Jeżeli przetrenowałeś z psem wcześniejsze etapy, możesz zacząć wykorzystywać umiejętność czekaj w życiu codziennym. Na przykład zanim odepniesz smycz na spacerze. Chodź, Władek, idziemy. Czekaj. Biegaj. A tak, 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 tak. Komendę tę możesz wykorzystać także, jeśli twój pies biega po parku. Na przykład na lince. Biegaj. Czekaj! Jeżeli twój pies się nie zatrzyma, możesz nadepnąć linkę nogą. Jeśli twój pies za każdym razem reaguje na komendę czekaj, gdy biega na lince, zacznij trenować, gdy swobodnie biega bez smyczy. Trenuj także w różnych sytuacjach codziennych, na przykład zanim wyjdziesz z psem na spacer lub zanim zatrzymasz się przed przejściem dla pieszych. Trenuj także zanim wypuścisz psa z auta. Czekaj. Proszę.
Podsumowanie. Wydaj komendę czekaj, zanim zaczniesz bawić się z psem. Potem połóż zabawkę przy czekającym psie. Podejdź do drugiej osoby, która trzyma zabawkę psa, a następnie trenuj komendę czekaj w codziennych sytuacjach.